To jest odcinek kończący, bo nie mogłam dłużej grać. Łączy mi się z serwerem, a gra się zaczęła. Yy, poszło mi w kąt. Dobra. U M Z, oj, przesada. Smuteczek, że tu jest. Serio? No, no nie. Poszło won, ośmiobit. Graju, graju na gitarze, graju, graju na gitarze. Teraz tą Piperkę trzeba ubić i już jest. Kolejna Piperka. A gdzieśmy się... Run. To są dwie Pipereczki, fajnie. Tany, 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 tu, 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 ru, ru, tu, tu. Au. Ośmiobita tam mamy. A tu Pipereczkę, którą przydałoby się... Mm... Okej, mamy Piper. Tylko szkoda, że oni zapędzili nas w kozi róg, więc... Y, o! Emzil tam miała mało życia, niestety nie zabiliśmy jej. Ośmiobit! O! Ta Emzi, y, weź to. Mhm. Tą Emzi przydałoby się teraz. Ym. Puf, puf, puf. Albo nie, zostawię to może. Ja chcę tu pobić się normalnie, a nie na, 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 na. To jest ostateczna gra. A więc ja kończę ten odcinek drugi raz, bo za pierwszym nie skończyłam, a nie chciałam, abyście mieli taki krótki odcinek. Yy, uu. Otwieramy ostatnią skrzyneczkę. I żegnam was. O, mam tysiąc hajsi. Żegnam was w tym odcinku. Pa, pa! Ja bym zaczęła grę.